Cześć kochani, cześć, jestem z powrotem z wakacje odpoczęta, ale jest z tym związana ciekawa historia, <laughs> bo do żaden Włoch z Irkiem nie zbieraliśmy. Mieliśmy jechać w zeszłym tygodniu do Włoch, byliśmy na lotnisko, tak się cieszyliśmy, że myśleliśmy, że odpoczywamy, jemy makaron, pizzę, mm, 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 będzie dobrze. I poszłam, powiedziałam pani, o tak, mam wszystkie dokumenty, masz, poproszę, mam y, PESEL dla new, dla y, dziecko i mam y, jego akt urodzenia. I ona powiedziała, <laughs> proszę pani, y, ja potrzebuję paszport albo chociaż coś, y, dowód osobistego dla niego. I ja mówię, a do czego dowód osobistego? Bo przecież to on nie prowadzi samochód żaden, po co on potrzebuje to? Bo w Stanach my mamy tak, że potrzebujesz dowód, jak, jak prowadzisz samochód, to o to chodzi. Więc ja naprawdę byłam zaskoczona. Myślę sobie, ale, ale nie rozumiem, a, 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 a nie mam, nie mam, nie mam, a co mam zrobić? I ona powiedziała, no to pani, proszę pani, jak ja mam wiedzieć i skąd ja mam wiedzieć, że to jest pani dziecko? I mówię, nie wiem. <laughs> Nie wiem, e, bo mam akt urodzenia, moje imię i nazwisko. I on mówi, proszę pani, to mogłaś pani to drukować po prostu. Ja mówię, okej, dobra, to fakt, to fakt. To ciekawe. Różnice. W Stanach ja nie miałam dla dzieci żaden dowód osobistego, ani paszport dla nich. Tak byłam zaskoczona, tak byłam po prostu zgubiona, że to było potrzebne i mówię, okej, proszę pani, ja nie mam, ja sorry, nie mam. Czy coś możemy robić? I pani mówi, nic. Hmm, nic. Okej, nic. To był dobry moment w życiu. Jako Amerykanką naprawdę ja nie jestem przyzwyczajona do tego słowa, że nic się nie da. Ja zawsze myślę sobie, coś kochana się da. Coś się da, to jest niemożliwe, że nic się nie da. I ona mówi, Więc trudno, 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 trudno. Rozumiem, że, że to się nam nie udało. Rozumiem, ja ma, mam o takie rzeczy pomyśleć. Zgadzam się. Dobra, już pojechałam e, do Wrocławia, żeby załatwić dla siebie e, obywatelstwa Ła, i dla New e, paszport i będzie dobrze. Więc wiem, że mam ogarnąć takie papierowe sprawy i teraz wiem różnicę między Stanach i, i Polski, że jednak trzeba mieć takie rzeczy, żeby podróżować do innych krajów Unii Europejskiej i chyba wiecie, chyba nawet nie musicie to oglądać, żeby wiedzieć o tym. Ja chyba jestem jedyna, który... Ups, nie widziałam. <laughs> Więc tak, teraz, dzisiaj był ciekawy moment, bo dzisiaj cały tydzień ja powiedziałam sobie, okej, nie pojechaliśmy do Włoch, ale zrobię sobie wakacje w domu. Tutaj, w głowie. Nieważne, że nie jestem we Włoch, że nie jem makaron. Trudno, będę w domu robić wakacje. Nie, nie potrzebujemy gdzieś jechać, żeby załatwić dla siebie trochę odpoczynek, to, trochę dobre myśli, że myślimy o siebie chwilę i że pozwolę sobie poczytać książkę zamiast poukładać ubranie. Ale powiem wam tak, że dzisiaj wróciłam z wakacji. Wczoraj wieczorem mieliśmy lot z powrotem i mówię, ok, dzisiaj wracam. Dzisiaj już usiądzę i piszę e-mail, dzisiaj e, robię vlog dla was, dzisiaj muszę wszystkie pranie ogarnąć, muszę i już ustaliłam w głowie wczoraj, że wracam do pracy jutro. I wiecie co? Dzisiaj od rana jest cyrk. Od rana. Ilia dzisiaj miał przedstawienie w szkole. Zapomniałam o tym, bo mam miliony inne rzeczy w głowie, na przykład rzeczy, które w ogóle nie są ważne, tak jak ile skarpetki mam poukładać dzisiaj i ile e, pranie. Och, to, to, to tak nie jest tak ważne. I on był trochę spóźniony. Na szczęście zdążył na autobus, ale mógł nie zdążyć. I jego nauczycielka wczoraj mi powiedziała o tym. Mogłam o tym pamiętać, nie pamiętałam. Później mam sprzątać i Ina chce się bawić i, i, i dziecko potrzebuje zmieniać pampers. Mam teraz wiele, wielorazowe e, pieluchy i mam umyć i kupa i drugi umyć. To jest po prostu... O tym będziemy rozmawiać, ale nie dzisiaj.
Od rana jest w głowie ustalone, że wracam do pracy. I wiecie Państwo co? Ja już chyba nigdy nie wracam do pracy. Po co? Bo ja i tak ogarniałam inne rzeczy, jak byłam na wakacje. Ja i tak poukładałam ubranie, jak byłam na wakacje w domu przez tydzień, ale miałam inne podejście do tego, że jak zdążę. Bawiliśmy się z Irkiem, z dziećmi, to było pierwsze. Zamiast myśleć o, o pracy albo o co ma być zrobione. I tak dużo zrobiłam. Więc ja już nie wracam do pracy. Ok? Jeżeli ktoś mi potrzebuje, ja jestem na stałe, na wakacje u mnie na wsi w domu. Jak ktoś mi potrzebuje, proszę zadzwonić, bo na wakacje też umiem odbierać telefon. I kobiety, ja wam bardzo proszę, nie wróćcie z wakacji. Po co nam? Całe życie możemy żyć tutaj w głowie na wakacje. Jeżeli zdążę poukładać te skarpetki, poukładam. Jeżeli nie zdążę, chyba dziecko i, i jej dobre poczucie jest ważniejsze. Chyba związek z mężem jest ważniejszy niż kłócenie, niż kłócenie o kto będzie znieść pranie na dole i kto będzie sprzątać podłodze. Chyba to jest ważniejsze. Ja się tak cieszę, że nam się nie udało wyjazd do Włoch, bo wtedy ja bym myślała, że tam gdzieś jest wakacje i tutaj w domu jest praca. Jednak wiem, że nie trzeba nigdzie jechać, żeby być odpoczęta, żeby być spokojna, żeby robić rzeczy, kiedy i wtedy masz czas, nie biegać, jak nie masz głowy, bo wszystko ma być zrobione. Kto jest ze mną? Czy jesteście w pracy? Czy jesteśmy na wakacje? Gdzie jesteśmy, kochani? Bądźcie ze mną na wakacje cały czas. Kocham was bardzo i bardzo dziękuję, że, że oglądajcie i że jesteście ze mną, bo naprawdę to mi ucieszy, jak wiem, że mam z kim rozmawiać. Dajcie mi komentarze, powiedzcie mi, gdzie ty jesteś na wakacje. Może jesteś um, w Poznaniu na wakacje albo w Krakowie na wakacje. W domu jest najlepsze wakacje w życiu. Therapeutic Mama, kocham was. Oglądaj, bo jest dobrze.